Nazywam się Andrzej Wójtowicz. Współpracuję z agentami prowadzącymi biura ubezpieczeniowe PZU na terenie Małopolski i Podkarpacia. Za wyposażenie, cały branding, oznakowanie lokalu na zewnątrz i w środku odpowiada PZU. Zapewniamy podświetlane logo, a także kaseton, wszelkiego rodzaju plakatowniki, plakaty, ulotki, wyklejki witryn czy oryginalną grafikę na ścianę. Produkujemy, dostarczamy i montujemy wszystkie elementy oznakowania oraz meble. Zapewnimy całe wyposażenie: biurka, szafy, krzesła, a w najwyższym standardzie także sofę i ekspres do kawy. Nasz franczyzobiorca nie musi się o nic martwić. Cenię sobie różnorodność i kontakt z ludźmi. W tej pracy nie ma czasu na nudę. Po pracy też nie lubię się nudzić. Prywatnie uwielbiam majsterkować i dbać o ogród. Umiem zrobić coś z niczego, a to przydaje się też w pracy. Bywało, że pozornie nieatrakcyjny lokal udało się zamienić w piękne biuro agenta. Chcesz rozkręcić własny biznes? Otwórz biuro ubezpieczeniowe PZU.